Hej, tu Klockowy Wariat, aktualnie jestem w Smyku i przywita was ten miły pan. Znaczy, nie wiem, czy jest miły, bo nie gadałem z nim, ale jest zbudowany z klocków, więc jest fajny. I jestem w Smyku i poglądamy sobie dzisiaj jakieś różne nowości, różne zestawy. Ogólnie przyjechałem po jeden zestaw z Jurassic World, a jeszcze nie jestem pewny, czy go kupię. Tutaj na początku mamy nowego Aston Martina z Lego Speed Champions i różne inne zestawy. Później tutaj są Lego Minecraft, trochę pomieszane z Lego Star Wars. Tutaj jeszcze na dole kilka zestawów z Lego Technic. Nie wiem, tutaj jest Baby Yoda i zwykły Yoda. O, tutaj są jakieś różne nowości z Ninjago. Jest ten złoty smok Lloyda, czy jakoś, nie wiem, za bardzo się nie znam na Ninjago, ale ten smok akurat zwrócił na moją uwagę. Tutaj później mamy Lego City, różne zestawy. Tutaj Lego Stans, różne inne takie. Tutaj od razu obok Lego City zaczynają się Lego Friends i później są Lego Duplo, ale o Lego Duplo na razie nie gadam. O, jestem przy dziale z Lego Jurassic World. Tutaj jest ten zestaw. Właśnie go miałem zamiar kupić, tylko jak widzę tą cenę, to aż mi się odechciało. Czyli niestety dzisiaj nic nie kupię, najwyżej zamówię ten zestaw przez Promoklocki. Tutaj niżej też są jakieś z Lego Jurassic World Dominion. O, jest Baby Groot. Ja bardzo go chcę, tylko na razie nie mam zamiaru go kupywać. Tutaj obok są jakieś zestawy do góry z Lego Architecture. Tutaj Lego Ideas, Lego Batman. O, jest drzewko bonsai, które sam posiadam. O, tutaj z drugiej strony też są jakieś rzeczy z Marvela. O, tutaj jest regał z zestawami z Lego Classic. Tutaj jest Lego Mario. O, są nowe drogi z Lego City. Tutaj jest coś dla fanów Lego Technic. A z boku są zestawy z Harry'ego Pottera. O, są te książki, one też są ciekawe, tylko no trochę drogie. O, jest Polly Posterunek policji, tak. Super modular. O, jest jeszcze taki mały zakątek z Lego Creator. Tutaj różne zestawy. Tutaj Lego Super Mario. Jeszcze więcej Lego Super Mario. No i tak naprawdę to już chyba wszystko wam pokazałem. Niestety, jak widzieliście, zestaw, który miałem w planach zakupić, jest holendarnie drogi. Więc co, ten sam pan, który was przywitał, was pożegna. Pa, do następnego filmu.